Francuski Renault F T siedemnaście, jedna z najbardziej udanych konstrukcji pierwszej wojny światowej i pierwszy czołg Rzeczypospolitej. Pojawił się na polu bitwy w maju tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Jego konstrukcja była przełomowa i obecnie uważana jest za klasyczną. W przeciwieństwie do wcześniejszych czołgów wóz był niewielki, wyposażony w wieże i wyraźnie zaznaczone przedziały kierowcy, bojowy i napędowy. Załogę ważącego ponad sześć i pół tony czołgu stanowili kierowca oraz dowódca, który pełnił także funkcję działonowego. trzydziestopięciokonny silnik benzynowy rozpędzał pojazd do prawie ośmiu kilometrów na godzinę. Podczas pierwszej wojny światowej zbudowano ich ponad trzy tysiące. sto dwadzieścia czołgów trafiło z Francji do Polski po pierwszej wojnie światowej wraz z Błękitną Armią Hallera. Walczyły w wojnie polsko-bolszewickiej. Po niej Polska kupiła kolejne egzemplarze. W momencie wybuchu drugiej wojny światowej wozy, mimo że przestarzałe, nadal pozostawały w służbie. Szacuje się, że do walki z Niemcami ruszyło około stu tych maszyn.